Boisko treningowe należące do Aqua Zdroju odnowione. Nowa murawa spełnia światowej klasy wymogi. Koszt odnowienia obiektu to prawie trzy miliony złotych. Murawa wykonana jest w najwyższej jakości. Do jej wykonania użyto technologii tkania. Wysokość włókna to czterdzieści dziewięć milimetrów. Imituje trawę naturalną, co wpływa na komfort gry zawodników. Już wkrótce będą mogli ją sprawdzać sportowcy. Zarówno lokalni, jak i kluby z całej Polski. Jest to pierwszy tego typu obiekt wykonany z użyciem tej technologii na Dolnym Śląsku. Po remoncie obiekt został poddany testom, spełnia wymagania programu jakości FIFA Quality. Za kilka miesięcy odbędzie się autoryzacja. Zostanie potwierdzona na oficjalnej stronie FIFA.
Zasadnicza część tej modernizacji to przebudowa, właściwie budowa na nowo po ośmiu latach od oddania do użytku tego kompleksu boiska treningowego z nawierzchnią sztuczną. Ten, ta nawierzchnia wygląda tak samo jak poprzednia, a jest jednak zupełnie inna, jeśli chodzi o jakość, jeśli chodzi o no, poziom, który prezentuje i też warunki treningowe dla piłkarzy. Boisko zostało poprzednie zdemontowane, zostało zutylizowane, bo to też trzeba o tym powiedzieć. Koszt utylizacji jest istotny w tym przypadku, bo to jest koszt utylizacji sztucznego tworzywa.
Odnowienie obiektu ma w założeniu przyciągać piłkarskie kluby z polskiej ekstraklasy, ale też drużyny europejskie, które będą mogły komfortowo trenować w Wałbrzychu.